Hej, witajcie, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach Your Turn To Die. Witam was w kolejnym odcinku. Jesteśmy teraz w tajemniczym pomieszczeniu, gdzie widzimy lalkę Miley. No i mamy monitorek, na którym widzieliśmy filmik. No i mam nadzieję, że zaraz będziemy mogli obejrzeć jeszcze te dwa filmiki, które znaleźliśmy dzięki e, temu oto e, słodziakowi. Nie wiem, chciałbym go jakoś, nie wiem, może go za łóżkiem podrapię? O, i bardzo dobrze. Mam nadzieję, że jest trochę lepiej, K G. No i teraz tak, e, czy mogę? Lepiej upewnić się, że to nie kopnę. Okej, okay. Czyli nie mogę. Ten monitor nie jest zasilany, ten monitor również. Chyba nie mogę. Eee, a może coś muszę jeszcze zrobić? Dobra, może się rozejrzę. Wygląda to jak lodówka, nie, nie otwiera się. Za fin, e, cienkim szkłem, tin, nie, grubym szkłem widzę e, kogoś, kto śpi. Uuu, K G, tam jest osoba. Hmm, nie rusza się. Czy oni nas zauważyli? Wątpię, żebyśmy znaleźli teraz nową, ocalałą osobę, przetrwałą osobę w tym momencie. Jeżeli to jest wróg, lepiej nie, zdajmy, nie dajmy mu znać, że tu jesteśmy. Hmm, tak czy siak nie widzę tutaj za bardzo przejścia w drugą stronę. Wyjdźmy po cichutku, kiedy skończymy szukać. Okej. Okay. Rozwalone na stole części maszyn. Czuję się, że to są podobne materiały do tych, które mamy na swoich obrożach. Okej, czyli ktoś tutaj obserwował coś, plus jest taki pokój do jakiegoś składania jakichś osób, plus do robienia obróż. To jest bardzo ważne pomieszczenie. Są tutaj komputerowe dyski w szufladzie. Czym one są? Nie jestem pewna. E, spójrzmy. Hmm? Ten ma na sobie coś napisane. Nagranie z kamery z, z kamery ochrony z parteru. Z kamery? Znaczy kamera ochrony, Boże, źle to przetłumaczyłem. Chodzi z kamery, taka kamera, to nie tłumaczy się kamera ochrony, to jest po prostu kamerka. Cóż, może, być może jesteśmy filmowani. Chyba nie masz na myśli, że cały czas. To nie jest takie dziwne. Jest nas zbyt wielu, żeby mistrzowie piętra mogli nas wszystkich obserwować. Kiedy się o tym pomyśli, może tak, ale czy ktoś tutaj oglądał nas? Jestem ciekawa tego nagrania. Czy widziałaś jakieś kamery? Widziałaś jakieś kamery? Nie widziałem, żad- nie widziałem żadnych kamer podczas moich przeszukiwań. Mogą być ukryte. Pewnie nie chcą, żeby, pewnie mistrzowie nie chcą, żebyśmy ich zniszczyli. Hmm. Pewnie możemy je przejrzeć na komputerze. Powinniśmy to obejrzeć? No pewnie, jestem tak ciekawy. Włożę dysk z szuflady. Komputer zaczął ładować filmik. Aha. To jest...
Moment, w którym spotkaliśmy się po raz pierwszy. O, Mishima. O mój Boże, Joe i Kai. Jeszcze nie było tutaj oczywiście Alice. Oczywiście, byliśmy obserwowani. Ha? Ten filmik nie ma dźwięku. A! Joe. Sara. Sara? W wszystko gra. Co to jest? Ten filmik jest dosyć długi. Powinniśmy pewnie pominąć najważniejsze części. Masz rację. Jesteś gotowa? W sumie tutaj możemy zobaczyć parę rzeczy ciekawych, jak Jin idzie na piętro, co wtedy zniknął na chwilę. Czy jest jeszcze coś takiego, co by tutaj się mogło dziać? No może po prostu coś, czego my nie widzieliśmy. Może coś, co Sou robi, może coś, co Kana robi, albo Kutaro. Hmm? Możesz zobaczyć rzeczy, które ci się nie spodobają. Inną stronę swoich sojuszników. To prawda. Co jeżeli został nagrany jakiś e, taki czyn, który odbiorę jako... Ojej, ja chcę... Niewygodnie się tłumaczy. Czy jest jakieś ładniejsze tłumaczenie tego? Dis, e, distrustful act? No taki nieufny czyn, ale to trochę głupio brzmi. No ale nieufny czyn taki. To takie coś, co mogłoby wzbudzić we mnie brak zaufania od innych osób. Keiichi wciąż podejrzewa, że wśród nas może być zdrajca. Wierzę we wszystkich, jestem gotowa. A czy tobie wszystko będzie odpowiadało, Keiichi? Uuu, jestem gotowa. Okidoki. Obejrzmy resztę, okej? Keiichi zaczął grać resztę filmiku. Nasze akcje były pokazywane. Nagrania, kiedy wszyscy żyliśmy. Przeglądaliśmy to, tak przeklikiwaliśmy wręcz, żeby zobaczyć, czy zauważymy coś podejrzanego. I... Sara. W porządku, idźmy dalej. No, jesteś silna. Hmm? O, Kutaro? Co? To centralny korytarz. Ktoś położył kartę? To jest jedna z kart roli, których użyliśmy w pierwszym Mind Game. Kto, kto ją podłożył? Aha. Kutaro? <laughs> To jest zabawne, bo dosłownie patrzyłem na wasze rankingi, to no Kutaro zazwyczaj był na ostatnim miejscu. E, ale no kurczę, chłop po prostu e, <laughs> no nie ma lekko, no dosłownie jest kolejna scena i on znowu je, robi coś złego, nie? A teraz ktoś to podniósł. Joe? Czy Sou? Sou chyba.
So. Wow, to było niespodziewane. Żeby pomyśleć, że Kutaro był tym, który podłożył karty roli. I to teraz trochę tłumaczy, że tak naprawdę Sou być może rzeczywiście oszukał później Joe, ale tak naprawdę całą karuzelę oszustwa rozpoczął Kutaro. Poczekaj chwilę. Pomyślmy o tym, co było wcześniej. Co, co masz na myśli? Wcześniej o tym dyskutowaliśmy, pamiętasz? Tym, który podłożył karty, powinien być Sou. Sou wykonał strategię w barze, żeby mógł użyć Kany. On podłożył kartę Sacrifice, którą miał. A Kana ją podniosła. I zamieniła się z, z, za swoją kartę Commonera. Żeby ten był jej, żeby być jego dłużnikiem. A następnie Sou sprawił, że Joe podniósł tą kartę. To wszystko to była pułapka pozostawiona przez Sou, tak myślałam. Ale z tego, co widzimy na tym filmiku, to Kutaro po, po, podłożył karty. Sou po prostu go zobaczył i dostosował się, to tyle. Nie ma szans. Cóż, nie zostało dużo filmiku. Kiedy próbowałam ułożyć sobie to wszystko w głowie, wcisnęłam play. Oczywiście Kutaro był pokazywany ciągle i ciągle, w sekrecie rozdając karty. To jest ciekawe, w sensie, czy ktoś mu dał te karty, czy on jest jakimś zdrajcą właśnie, być może? Nie dość, że próbował nas oszukać i uciec sam, to jeszcze dogadał się, teraz dogaduje się z Sou i z Kaną, a jeszcze dodatkowo dogadywał się z mistrzami piętra. I Sou podniósł parę z tych kart i rzeczywiście wymienił się z Kaną. To wszystko było prawdą. Niektóre tajemnice zostały rozwiązane, a inne pojawiły się na ich miejsce. E, trzymając swoje takie zdezorientowanie, e, w sensie próbując ogarnąć swoje zdezorientowanie, e, zobaczyłem resztę filmiku. Ha? Czy Joe i Kai o czymś gadają? Pewnie o nas. Takie tajemnicze twarze. O czym oni mogli gadać? Joe nigdy mi o tym nie powiedział. Och, gdybym tylko mogła usłyszeć ich głosy. Hmm. To wszystko na tym nagraniu. Zajęło to trochę czasu, powinniśmy już iść. Trzymaj się tego dysku, Sara. Okej. Odnaleźliśmy parę rzeczy, teraz poszukajmy Gina i popracujmy w stronę ucieczki. Okej. Eee, no i teraz oczywiście ja sobie zapiszę, być może nawet na tym samym save'ie.
Jest kolejny dysk, który znalazłem podczas eksploracji. Zobaczmy. Tego chyba nigdy nie widziałem. A być może widziałem, nie wiem. Eee, filmik ofiary E. Komputer zaczął ładować filmik. O. Okej, okay, nie widziałem tego. Cholera. To jest okropne. Dlaczego to stało się ze mną? Czy ktoś tam jest? Jesteś tam, racja? Odpowiedz mi. Czy ja umrę? O, to jest do dupy. Serio? Jasne, moje życie było dosyć nudne. I nie troszczyłem się o przyszłość. Ale teraz? Czy to nie jest dziwne? To w ogóle nie boli. Kiedy krwawię tak mocno z wnętrzności, dlaczego to nie boli? Nie czuję się, jakbym naprawdę umierał. Hej! Czy ja wciąż żyję? Hej! Okej. Film się tutaj skończył. Zupełnie jakby na końcu zasnął. Pewnie był licealistą, człowiekiem. Mniej więcej takim wieku jak ja. Może był jednym z tych szczęśliwych? Co ja mówię? Poczułam uczucie zazdrości, zazdrości, to tyle. Zabijający się ludzie. Umierający sojusznicy. Śmierć bez doświadczenia tych rzeczy byłaby szczęściem. Myślę jak idiotka. Dla jego dobra, ja... Okej. Okay. Czy mogę coś jeszcze zobaczyć jego oczami? Ciekawego? Nie, nie, nie za bardzo, dobra. Zobaczmy F. To było ciekawe bardzo. Zaczęło, na, yy, zaczął ekran pokazać filmik. Pomocy! Okej. Ona trochę wygląda jak Miley. Nie, nie, nie. Dlaczego? Dlaczego to musiało się stać? Skąd miałem wiedzieć, który jest poprawny? Nie mogę tego zrobić. Nie mogę tym strzelić. O, o. Co? Ta obroża się zaciśnia. Przestań, nie mogę oddychać. Strzelę, żeby to zatrzymać. O, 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 o. Uff. Film się tutaj skończył. Czy to też było z pierwszej próby? To jest zbyt okrutne. Jak można coś takiego wymyślać? My myślałem, że wiem więcej. Czekajcie, tak patrzę na listę.
No dużo tej imion pasuje. Shunsuke, Naomichi, Mei, Megumi, Anzu, Kugi, Hinuko. Eee, o, to coś źle zapisałem, coś tak zapisałem. Ramaru? Ciekawe, kto to był. Czy to są osoby z tej listy, czy ktoś inny? Że nasi wrogowie były właściwie, byli właściwie jak demony. Nawet jeśli, zobaczenie tego, czy my możemy uciec od demonów, które każą nam robić takie rzeczy? Uciekniemy. Na pewno się uda. Jej żal przed śmiercią, ja... Okej. To chyba wszystko. Możemy teraz wrócić z czystym sercem do pokoju... Do pokoju. Po prostu pokoju. Miau! To był... Jean? Gdzie jesteś, Jean? Posłuchaj mojego głosu. Skąd dochodzi ten głos? Niedobrze. Nie słyszę go już. Jean! Sytuacja się zmieniła. Musimy myśleć tak, żeby było bezpiecznie. Pewnie po powinniśmy wrócić. Nie! Chcesz zostawić Jeana? Nie pozwolę na to. Masz rację. Po rozejrzyjmy się, Sara. Nie stracimy już nikogo. Racja! Okej. No to idziemy do kafeterii. A to w ogóle był podpisałem tam to pomieszczenie jako pokój Miley. W sumie ma to sens. Okej. Jest coś na stole. Klucz? Nie było go tu wcześniej, prawda? Może nie powinnam go dotykać. Bierz go. Niedobrze. Ktoś idzie centralnym korytarzem. Ha? Ukryjmy się w kuchni. Musimy znaleźć Gina. Ukryjmy się w kuchni. Wróć, wróćmy do kuchni i ukryjmy się. Okidoki. Są blisko. Bądź cicho. Nie wiem, kto to jest, ale te osoby nas nie zauważyły. Kroki zbliżyły, zatrzymały się niedaleko, niedaleko drzwi. Widzę dwójkę. W ogóle ja ci zasłonił tą. Sarę. Jedną z tych osób jest Miley? Słyszę, jak oni po cichu gadają. Pozwoliłeś im uciec? Przepraszam. Klucz, który tutaj był, jest... Zniknął? A, serio, poddaj się. Czy Jean jest bezpieczny? Kim może być ta druga osoba? Słuchaj, nie pozwól, żeby Gashu postawił na swoim. On próbuje zniszczyć yy, grę śmierci. Co? Rozumiem. W pokoju z monitorami powinien być tryb yy, nagrywania, racja? Tryb takiej ochrony, tryb kamer. Podłącz, podłącz niebieski kabel i obserwuj Gashu.
S- skąd o tym wiesz? A, i jeszcze jedno. Musisz odzyskać chip z głowy Rangera. Ten chip może zniszczyć bezpieczeństwo tego miejsca. It's a menace? A menace to jest e, coś chyba niefajnego. To jest e, niebezpieczeństwo, to jest groźba dla nas. Zniszczyć bezpieczeństwo? Zabezpieczenia? Proszę, bądź cicho. Co jeżeli ktoś cię usłyszy? <laughs> Rzeczy nie byłyby wtedy takie zabawne, jak mniemam. Och, i jeszcze jedno. O kurde. Co? Tablet? Nie ma teraz na to czasu. Kto tam jest? Musimy uciekać. O, ale przypał. Ale jakby się tak nad tym zastanowić, to kto to mógł być? To jest ktoś, Miley w ogóle, to jest ciekawe, bo dowiedzieliśmy się, że Gashu, czyli lalka recepcjonisty, jest postrzegana jako ktoś, kto próbuje coś zniszczyć. Miley chce temu zapobiec. Dlaczego? Co to właściwie oznacza? Z kim ona może gadać? Czy gadała z jednym z uczestników? Jeżeli tak, to z kim? Co prawda Jin był na tamtym piętrze. A dalej chyba nie wiemy, czy Jin ma e, pod swoim tym furasowym strojem e, obrożę. To jest coś, co, w co ja osobiście nie chcę wierzyć. Raczej patrzę na Jina jako na zagrożenie, ale kto wie? Kto wie? Nie wykluczam żadnej opcji. Wow, to było bliskie. Ale Jin wciąż... Nie wyglądało, żeby ta dwójka go złapała. Pomyślmy o tym, co możemy zrobić. Co możemy zrobić? Podsumuj rozmowę, sprawdź nasze role. Ta dwójka wspomniała o bardzo interesujących rzeczach. Ta, coś o chipie w głowie Rangera. Dodatkowo o trybie kamerowym w pokoju z monitorami. Nie wiem, jaka jest, nie wiem, jaka jest ta funkcja. Ale jeżeli moglibyśmy obserwować kamery na każdym piętrze, brzmi dużo lepiej niż zakradanie się na parter i bycie złapanym. Okej, Sara. Eee, sprawdźmy to. Ale przed tym powinniśmy sprawdzić nasze karty. Ten wkurzający głos wcześniej sygnalizował wymianę. O, racja. Ktoś musiał się wymienić. Okej. Okay. Druga wymiana była przeprowadzona cztery minuty temu. Ja wciąż jestem Keymasterem. A ja wciąż jestem Commonerem. Więc to było pomiędzy innymi ludźmi niż my. Cieszę się, że nie było żadne, że nie dodali żadnych dodatkowych komplikacji. Teraz chodźmy do pokoju z monitorami. Okej, e, tak też sobie zrobimy, tylko tak. E, ja muszę na pewno zapisać. Oj, jak zwykle źle kliknąłem.
E, no i co? Idziemy chyba. Tutaj czysto. E, przejdźmy do lobby. W lobby nikogo nie ma. No to co? Pokój z monitorami. Przed monitorami była maszyna, ok. Co powinnam zrobić? E, poszukaj pod maszyną. E, powciskaj randomowe przyci- losowe przyciski. E, zwróć się do Keijiego. Może Keiji? Proszę, zajmij się tym, Keiji. Nie mogę odmówić prośbie, twojej prośbie, Sara. Keiji połączył niebieski kabel do... Yy, który leżał na podłodze do komputera. O kurde bela. Bingo. To jest system kamer. Czy Jin jest na którejś z nich? Yy, nie ma nic ciekawego na górnym lewym monitorze. Lewy monitor pokazuje Reko siedzący w swojej yy, sypialni. Musi być wykończona. Nie ma nic na lewym dolnym monitorze. Eee, środkowy monitor pokazuje pustą sypialnię. Ha? Jest coś dziwnego w tej sypialni. Ha? What? Co? Co się dzieje? To jest yy, sztuczna inteligencja Mishimy. Wróciłam. To jest niesamowite, że ten motyw, pomimo tego, że jest już tak wydojony na maksa, dalej wywołuje emocje. Pomimo tego, że oni się stracili raz, stracili się tak naprawdę drugi raz, a, a potem nawet i trzeci raz, bo to na początku Nao zakończyła tą znajomość, potem okazało się, że nie do końca, i potem jeszcze Reko zniszczyła monitor, i tutaj mamy czwarte podejście do tego i dalej to jest ciekawe. Nao? Czy tak na pewno będzie najlepiej? Dokładnie! Dobra robota, panienko Nao! Cieszę się, że twoje bezpieczeństwo jest zapewnione. Ale... ale on... Profesorze, co powinnam zrobić? Uwierz we mnie, panienko Nao. Zostałem cudownie ozdrowiony, żeby móc cię chronić. Po prostu zrób tak, jak ci powiem, okej? R- racja. Teraz proszę, uśmiechnij się. E, lubię patrzeć, jak, jak tak kwitniesz w moich oczach, panienko Nao. T- tak. Fantastycznie. Jesteś naprawdę przecudowną uczennicą. Co się dzieje? Nie jest dobrze. O co chodzi z Mishimą? Nao dziwnie się zachowuje. Bardziej interesuje mnie Nao.
Wygląda na to, że Mishima coś kombinuje. Może ta kart, ta wymiana karta, kart, którą widzieliśmy wcześniej, to była Nao. Ale do wymiany potrzebne jest pięćdziesiąt tokenów. Nao nie powinna tyle mieć, tak myślę. Więc o co chodzi? Mishima właśnie powiedział, że został wskrzeszony. Ale czy on nie był sztuczną inteligencją, którą Reko zniszczyła? Reko miała dobry powód, żeby go zniszczyć, a wciąż... Ciekawe, czy to jest to samo A I. Tylko w pokoju Nao jest monitor. To jest dosyć podejrzane. Może mistrz piętra coś kombinuje. Nie ma szans. Nao. Dobra, zobaczmy pozostałe. Na prawym górnym nic nie ma. Ten jest zniszczony. Była tej e, sztuczna inteligencja Mishimy. Ten jest zniszczony. E, w prawym dolnym widać pokój kłamstw. Ciało Alice i Rio Rangera dalej tam są. Alice, może będziemy mogli ten chip wyciągnąć. Ktoś stoi przed e, sypialnią. Czy to jest Kutaro? Czy on gada z właścicielem pokoju? Sprawdziliśmy wszystkie monitory, ale nigdzie nie było widać Jina. Ten system kamer działa tylko na drugim piętrze. Jin na pewno dalej jest, da dalej jest na parterze. Oho, ktoś idzie. Ha? To Gashu. Wyłączę system. Uch. O mój Boże. Co kombinuje wasza dwójka? O, strasznie jesteś ciekawski. Mieliśmy tutaj taki, taki nasz moment. O Boże. W takim wypadku przepraszam państwa. Skoro już tu jesteś, ale zaraz będą komentarze, że o, znowu Cage rzuca jakimś dziwnym tekstem. Słuchajcie, musieli coś powiedzieć, prawda? A to brzmi wiarygodnie, no bo i może ewentualnie odczepić e, Gashu od nas i z naszego tropu, go ściągnąć po prostu. Powiedz mi coś. Czy sztuczna inteligencja jest we wszystkich tych monitorach? E, to jest absolutna racja. Tutaj są zebrane sztuczne inteligencje wszystkich kandydatów, którzy ukończyli pierwszy proces. Pierwszą próbę. Hmm. Rozumiem. Możesz iść. My wykonamy kolejny krok. Tak, pozostawię państwa samych. Hmm, co tu robić? Wracajmy na pierwsze piętro, powinniśmy odzyskać chip. Tak, mimo wszystko martwi się o Gina, ale mimo wszystko ten chip może być bardzo ważny. Wiem, powinniśmy zebrać chip Rangera, póki wciąż możemy. Pasuje ci nie, nie, zaprzestanie poszukiwań Gina? Oczywiście, że się martwię, ale... Jin nie jest już dzieckiem. O, to jest w sumie poniekąd racja. Jestem pewna, że on ucieknie i wróci do nas. A kiedy to zrobi, powinniśmy mieć gotowy plan ucieczki, żeby go zaskoczyć.
Może tym jest wiara. Chodźmy do pokoju kłamstw. Okej, ja zapisuję sobie. E, zapiszę sobie, a powiedzmy, że tutaj jeszcze raz. E, no i słuchajcie, moi drodzy, a czy ja mogę coś tutaj wymienić teraz? Ja to, a nie, ja już nie mam tokenów, prawda? Zdjęcie Gina, zdjęcie Nao. Czaszka, która jest postawiona na zdjęciu e, Alice. No niestety, jakby, jakby nie to, to pewnie byłaby właśnie na, na Reko, więc obie opcje są powiedzmy takie sobie. E, pokój monitor, monitorowy, lobby. Okej, mam tutaj Gashu. E, to jest oczywiście waszą opcją, że możecie spędzać czas razem. Dzięki, wujku, że pozwoliłeś. Jo, wasza dwójka. Gdzieś tak śpieszycie? Na randkę. Keiji, przestań! Gnojku, odsuń się od Sary! To nie jest czas na żarty. <laughs> Jakby Reko go pobiła na przykład, nie? Ra- Reko jest spokojna. A, dosyć normalne. Nie mogę powiedzieć nic więcej o, ser- o Gashu. Żeby wyczuć czyjeś serce, musicie spędzić sporo, trochę czasu razem. Piękne słowa, Keiji. Keiji ma takie bardzo specyficzne podejście do ludzi. Tak czy siak myślę, że w tym momencie możemy skończyć odcinek e, po tych niewybrednych żartach od Keijiego. E, moi drodzy, jak zwykle zachęcam was do zostawienia łapki w górę, komentarza oraz subika, jeżeli jeszcze to nie zrobiliście. Walczymy o zasięgi kanału. E, zapraszam was również na media społecznościowe, Twitter, Patronite, Twitch, Blog Peccatorum oraz serwer Discord. Wszystko macie w opisie, wystarczy kliknąć. E, powinno was poprzenosić do odpowiednie miejsca. E, z tego co widzę, jutro widzimy się ponownie w Your Turn to Die o godzinie osiemnastej, a dzisiaj, e, jutro jeszcze o szesnastej widzimy się w Super Danganronpie Another w kolejnym odcineczku wspólnych przygód. Także dziękuję wam ślicznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hej, papa!